Ale dzisiaj jestem zadowolony, bo tak. Młodzi jesteśmy.
Ale Adrian dzisiaj czapki nie ma. Jak to bez, jak to bez czapki?
Wyspani.
Mogę targówkę założyć.
Załóż, bo to będzie wtedy tak.
Bo zimno.
No.
Tak, zima jest poza tym. Młodzi jesteśmy. Szczupli będziemy.
Szczupli będziemy. Ej.
To na, to na następny ten to założę czapkę, bo ma czapkę ten John Deere, wiesz, ta firma rolnicza.
Dobra, siadaj. Siadaj, bo zasłaniasz wszystko.
John Deere, jak to nie, jak to się czyta, czyli chuj tam, nie?
Chyba dokładnie tak się czyta.
Oni ciągniki robią. Oni robią te ciągniki rolnicze.
No ja wiem, zielone, zielone logo mają.
Dzisiaj wielkie wydarzenie, pan Adrian coś przyniósł.
Tak.
Obiecane było co? Co było obiecane? Wizytówki.
A, są?
A.
Trele, molele, malina. Co to jest za okazja dzisiaj?
Okrągła dwudzieste pierwsze wydanie Wieczoru Wyborczego.
Oczko.
Perskie. <laughs>
A, ale było dwudzieste pierwsze, czy teraz jest dwudzieste pierwsze?
Teraz jest dwudzieste pierwsze.
Okej.
Okrągłe.
Bo ja w liczeniu to tak... A ty potrafisz to otwierać?
Właśnie boję się tego.
Aj, pozor, pozor. To nie pierdolnie, no bo to jest, wiesz, raczej niegazowane.
No, trzy, dwa, jeden.
Weź, zęb, weź zębami.
A nie można tego odkręcić? Takie ekskluzywne wziąłeś?
Kurwa, siedem złotych kosztowało, to ekskluzyw, no.
A, no, no tak, no.
Ech, kuźwa. Zębami.
Dobra, może na koniec to zostawmy.
Tak? Człowiek się zmęczył.
Ale się ociepli, będzie kibel.
A
Zaczynamy Wieczór Wyborczy, program, w którym wybieramy najważniejsze wydarzenia sportowe ostatnich dni.
Całą noc w lodówce stojało.
I zaczynamy od kategorii najważniejsze wydarzenia.
dwudziesty pierwszy.
Dla mnie motor.
Panowie, no ruszyła dzisiaj nawet Liga Kirgistanu.
Tak. U.
Mecz o Superpuchar.
Mhm. Grają z, y, ci Kirgi.
Ałaj Osz, zdobywca pucharu, grał z zespołem Agdysz Ata Kant.
Mhm. Oni podobno grają żywą piłką po prostu.
Czy...
<laughs> zero zero w meczu, po dogrywce zero zero i karne.
I w karnych tam dwa jeden.
Ałaj Osz jeden zero.
Bardzo, ile? No i to dobrze, no.
Zawsze mówiły, że śledzisz Kirgistan, kirgistańskie rozgrywki.
Tak. No ale mi się komputer zawiesił i nie miałem jak. No.
Co jest stolicą Kirgistanu?
Kto jest prezydentem Kirgistanu?
Stolicą.
Kambodża.
Kurzajewski został dziadkiem, a Kasia Cichopek taką
Byłem zaskoczony.
Babcią.
przyszywaną babcią chyba. No tutaj emocje duże są.
Pan Hakiel powiedział, że wybacza Kurzajewskiemu.
Wybaczam ci, że mi przeleciałeś żonę. Suka nie da, pies nie weźmie, no co?
Dopiero ona zaczęła się z nim całować w momencie, kiedy już nie była z tamtym, czy wcześniej?
Cześć.
Wcześniej.
Oczywiście, że tak.
Ona na niego patrzyła, bo cały czas razem pracowali.
A, bo nie razem prowadzili te, te, te
Cały czas.
No ale patrz, że na, na Gosię Rozenek nie spojrzę, tylko na ta, tamtą.
poranki.
I młodsza.
Młodsza chyba, młodsza.
Młodsza, młodsza, tak, tak.
Młodsza.
Coś powiedział, ale to może lepiej nie powiem to.
No.
Ale że ładna.
I taki Kurzajewski został dziadkiem, a ty jeszcze nie.
No.
No bo nie mam Kasi Cichopek.
Tak.
Masz Facebooka? Masz Facebooka. Kasia też ma Facebooka.
I napisać do niej.
Tak.
Kasiu, Kasiu, oto ja.
Oto Jan, trzeci Sobieski.
Przy...
Nie no, no jest Dzień Kobiet, ale jak my to nagramy, no to, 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 to pójdzie później, to o tym nie można
A, no to już nie będzie. Nie możemy.
No bo to potem się okaże, że to pójdzie w Wielkanoc na przykład.
wspominać. Dobra, to... To się...
Tak.
O, dzisiaj Wielkanoc jest przecież.
Pisanki, malowanki. Robiłeś kiedyś?
No ale ja, ale ja mam mało.
Własnym pędzlem. Hmm.
Były zawody w tenisa ostatnio. W Indiach chyba się turniej odbywał i zawodnik zaserwował i trafi w piłkę i w coś jeszcze.
Mhm. W muchę.
W co jeszcze mógł trafić?
Chrabąszcza.
Też nie, w nietoperza.
Ojej.
<laughs> Akurat jakiś nietoperz przelatywał.
I znów będzie COVID, potem bo nietoperza ktoś zabrał.
Tak, bo na, na targu chińskim. Słyszałeś tą historię?
W nietoperza.
Widziałem nietoperze, kiedyś byłem na wczasach w takim ośrodku jakimś. Latały. Wieczorem jak się wyszło po kolacji, latały tam parę, parę latało, no.
Czym one się żywią?
Krwią?
Krwią.
Dziewic.
Ug, ug, ugryzł kogoś ten nietoperz. No i tak powstał kto?
COVID.
Batman.
<laughs>
<laughs> Rozgrywki pod tytułem Koszykówka
Tak.
Nie lubię.
młodzieżowa. Mistrzostwa Polski chyba były i zespół z Gdyni grał z Zastalem. Zastal jest Zielona Góra.
Zielona Góra, znane.
Zastal wygrał zdecydowanie. Zawodnicy z Gdyni łapali sporo kar. I dziesięciu z nich złapało po pięć przewinień. I tam jest chyba tak, że jak jest masz piątkę, to, to schodzisz, nie?
Out.
I dziesięciu zeszło i kończyli mecz w, w dwóch.
No taka czerwona kartka. I wygrali tamci?
Nie no, o dziwo wygrali ci, co byli w pięciu, no.
Ci w pięciu wygrali. A jak było, jak gościu gdzieś tam wsad zrobił i mu palec został w tym?
A to Jankowski był jakiś taki, a to Polak był chyba.
Tak, tak. Tak, głośna sprawa to była. Od tego czasu zakazali grać w obronie.
Bo coś miał tam na, na tak?
Miał, miał, miał sygnet, no. Otwierałem puszkę od mielonki, Legia grała z Panathinaikosem wtedy, co y, wysypali dużo soli na boisko.
A, tak, pamiętam.
dziewięćdziesiąty szósty rok. I słuchaj.
Ryszard Staniek bramkę kopnął.
To, że otwierałeś tą mielonkę, to było coś wspólnego z tym meczem, tak?
Tak, bo on stracił palec, a ja straciłem o tutaj, o to. I teraz mam bliznę. Ryszard Staniek bramkę strzelił, a ja jadłem kanapkę z mielonką, bo to była mielonka i, i z musztardą.
Panathinaikosowi strzelił w stanie?
I z musztardą.
A nie Pisz strzelił?
Nie, no Kucharski strzelił.
Nie. O, na Legii, na Legii.
Kucharski strzelił.
Ale ty mylisz z Rosenborgiem mecz.
A kto strzelił z Rosenborgiem?
Tak, ja wtedy byłem. Rosenborgiem na dwa jeden albo, albo trzy dwa strzelił.
I, i Staniek Jamsfal wbił sobie do bramki. Tak, tak.
I Kucharski strzelił z Panathinaikosem na dwa zero kiedyś. Wydarzenie miesiąca.
Zagłosujmy.
Tygodnia.
Kurzajewski, Kurzajewski.
Kurzajewski dziadkiem?
Ale chciałem powiedzieć jedną rzecz. Ostatnio nakryto panią Kasię, która wychodziła ze studia Guten Tag T V N.
Bez majtek.
Co tam bez majtek? Jakby wychodziła bez majtek, tam każdy by przymknął oko, bo sobie bez majtek każdy może chodzić. Ale wychodziła bez pana Kurzajewskiego.
Ale jak z T V N-u? Ona nie jest w T V N-ie.
Dzień dobry T V N. Się pojebało sto.
Widać, prawdziwy fan. Prawdziwy fan.
A, a nie, poczekaj, to Dzień dobry T V N to ma ta Ro, Ro, Rozenek Majdan. Ma T V N, a ona ma Dzień dobry T V...
No to kto wychodził?
Czy masz telewizor i czy płacisz abonament?
No tak, no kurwa.
<laughs>
<laughs> Brawo!
No co mi przyjdzie?
Mamy jedną osobę, która płaci. Ale serio płacisz?
No co prawda z opóźnieniem rocznym, no ale płacę. No.
Każdy płaci.
Oczywiście, że płacimy. Hmm.
Płacimy wszyscy.
Yy, I ona...
Nawet, nawet jakaś podwyżka by się przydała, by, bo, bo dobry content leci, nie?
Właśnie, bo za mało.
Tak.
Zajebiste są filmy na T V P, to ja bym chciał tak tysiąc złotych miesięcznie płacić.
Ja czasami jak słucham pani Czubówny, to się uspokajam. Ona ma te często programy o zwierzakach, o jakichś langustach takiego programu, albo na przykład...
To aż byś zjadł taką langustę.
Nie, człowiek od razu się robi głodny, jesz, oglądasz.
Że czujesz się lepiej jak zjesz?
Jak zjem i jak oglądam... Y...
Druga kategoria.
I Kasia Cichopek wychodziła gdzie...
Jaka jest druga kategoria?
Yy, nie wiem.
Bo Nina Tełentiew nie mówi ły, ły.
A ja wiem, gdzie mieszka pani Tełentiew. Yy, vis-a-vis tych, od których kupowałem samochód.
Jaki samochód?
Słuchaj.
Niebieski.
Druga kategoria. Najlepszy pomysł. Pierwszy pomysł, najpiękniejsza zawodniczka, najpiękniejsza piłkarska, piłkarka na świecie.
Najpiękniejsza?
Dostała propozycję sponsoringu. No, strona dla dorosłych zaproponowała jej prowadzenie kącika miłosnego.
Miś Puchatek i przyjaciele.
Ale żeby co, zrobiła sobie ich reklamę?
Jakiś kącik miłosny miał chyba poprowadzić.
A.
W Aston Villi jakaś.
Wiem! Le, lej, lej coś tam.
A, jest tak.
Lejton.
Lehmann.
Lehmann. Ona jest ze Szwajcarii chyba.
Tak, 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 Szwajcarka jest.
Nadawałaby się do takiego kącika?
Jest, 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 blondyna ze Szwajcarii.
sto procent. Tak, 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 tak.
Ona grała w meczu z reprezentacją Polski.
Czyli pomysł dobry.
Tak.
A ona odmówiła.
A teraz podobno jakaś trafiła Weronika do Bayernu Monachium.
A no, znaczy Zawistowska, tak.
Zawistowska. Tak, tak.
Teraz wróciła.
Do Köln na dwa sezony. I teraz, i teraz już się ogarnęła i w tym Köln tam poznała pewnie tam jakieś tam, tam, tam i, i poszła do Bayernu. Z powrotem wróciła do macierzy, do Bayernu.
Dobra, drugi pomysł. Zespół nazywa się F C Andora, gra w piłkę nożną.
Znam.
Ja pamiętam, że kurczę, oni kiedyś grali w czwartej lidze, w drugiej lidze są i właścicielem rzeczywiście jest pan Gerard.
Pan Tik-Tak.
Ten, który był z Shakirą, ale ją zdradził z inną, młodszą.
Kikue, Kikue. No sponsor też się zgłosił do zespołu F C Andora.
Ech.
Jest to serwis umożliwiający randki osobom w związkach. Masz żonę i możesz sobie tak, umówić się z kimś, kto ma męża.
Na boku po...
Na przykład chciałby w całej ofercie fajne były dwa punkty.
Ale to jest cudzołóstwo.
Oni tam oferowali chyba milion euro. Jeden punkt był taki, że każdy z zawodników opowie historię, kto miał partnerkę na boku, to klub dostanie, albo ten zawodnik, nie wiem, chyba klub, pięćdziesiąt tysięcy euro. Drugi to jeżeli zawodnik przyzna się, że ma partnerkę na boku i poznał ją korzystając z tego <laughs> serwisu, który jest sponsorem, to klub dostanie sto pięćdziesiąt tysięcy euro.
Nie, to lipa.
Bierzesz młodego, który jeszcze nie jest w stałym związku. Dla klubu sto pięćdziesiąt tysięcy euro, masz tutaj trzy numery, dzwoni. Adrian, poszedłbyś na coś takiego?
Jak miałbym żonę? To nie.
A jakbyś nie miał?
Jakbym był w związku z kimś, to tak chujowo zdradzać to.
Tak?
No bo to jest cudzołóstwo wtedy.
No kiedy cudzą żonę biorę w moje łoże, to nie cudzołożę.
I to powinna być, to powinna być reklama tego serwisu.
A nie w cudzym łóżku.
Powinien sponsorować pana Adriana, a nie F C Andorę.
Tak. I to ktoś przetłumaczy na hiszpański, podkład i na końcu piszesz kropka, a Adrian.
To daj tam mi Shakirę i dobra, ja tam mogę tam tego. Nie no, bo ona w sumie fajna dupa.
Piosenkę.
Shakira? Bardzo fajna.
Że pan Gerard poszedł chyba w Las Vegas albo w Los Angeles i poszli do jakiejś ekskluzywnej restauracji z tą swoją nową wybranką i nie zostali wpuszczeni, się zrobiła wielka afera właśnie w związku.
Bo nie zdjęli butów. Może są takie lokale, gdzie trzeba buty.
No bo się okazało, że właściciel lokalu jest wielkim fanem Shakiry.
Aha. A najgorsze wiecie co by było? Jakby go wpuścił i na przykład napluł mu do... <laughs> Adrian pokazał nie naplucie. To drugie naplucie. <laughs>
Jedz tam, jedz tam!
I te, i te, i te żarty z kebabem, tak? Z tego składa się ten sos biały.
Trzeci pomysł, Liga Szwajcarska, drużyna F C Sion się nazywa.
O, znana.
Bardzo słabo idzie, więc prezes urlopował trenera ostatnio. Stwierdził, że skoro tak słabo grają, to teraz on będzie trenerem. No i na razie grali dwa mecze. Pierwszy zagrali w Pucharze Szwajcarii z F C Lugano. Dostali wpis do zero trzy, ale wyciągnął ten prezes wnioski, bo trzy dni później grali z tym samym zespołem w lidze i był remis.
U. Adrian, co ty byś zrobił, jakbyś na przykład został takim tre- trenerem F C Sion?
Chyba bym się ucieszył, bo Szwajcaria to piękny kraj.
A Grosicki nie grał w F C Sion?
Grał.
To nie była ta, ta drużyna, gdzie on podpisał te słynne papiery? Że się zrzeka wypłaty?
Bardzo możliwe. Tak, chyba tam grał. W Xamaxie grał y, chyba chwilę Kucharski, jak i F C A, w F C Arau.
Tak, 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 tak. W Sankt Gallen grał
Ale on jest...
Wilewi.
niejaki Daniel.
Daniel, Daniel.
A, Daniel Sikorski. Czytałem w gazecie, że zabito największego mordercę w historii Brazylii, który ma ponad setkę osób na swoim koncie.
Och.
Zabił ojca i zjadł jego serce.
Wege.
Dobra, wybieramy pomysł.
Jaki wege? To nie był wege, jak serce jadł.
Ze sto pięćdziesiąt tysięcy za historię o zdradzie.
Tam. Nie, nie, nie kradnij.
Nie. Ten, co go zabili, to był dobry. Ja jestem za tym, co go zabili.
Ale gdzie go zabili? O, o kim? Ja nie pamiętam.
Nie, tego z Brazylii, tego z Brazylii.
Najlepszy pomysł to taki, gdzie kogoś zabili.
Ale, ale to...
Trzecia kategoria. Najlepsza wpadka.
Kto?
Było, najpierw zacznijmy od tego, gdzie było blisko wpadki. Mistrzostwa świata w narciarstwie, w skokach narciarskich wręczają medale w klasyfikacji drużynowej. Wygrała reprezentacja
Ale w co?
Norwegii.
skoki narciarskie.
A, w skoki narciarskie to nie oglądam, to mnie to nie obchodzi.
Słowenia.
Uuu.
Czekają na ten złoty medal. No i jeden z zawodników właśnie, kto czekał na złoty medal, no musiał opuścić ceremonię na chwilę. No, bo, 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 no właśnie, czuł, że będzie duże zagrożenie, że on odbierze ten medal z dodatkowym kolorem.
Bo kibel się zwolnił akurat. No jeden kibel na taką dużą publikę to czy trzeba? Może miał wcześniej numerek tego kibla już.
Ale pokazywał gestem, że
Zrzekam się medalu.
A czy skakał?
Skoczysz? Pyk. Jak skaczesz z tym telemarkiem, jednak to wiesz, to jest siła. Tą siłą od środka powinno mu wyrwać tego balasa z gaci.
każdy z nas źle siedzi, bo pod kątem, jak się siadamy na kloc, pod kątem siedzenia, bo powinniśmy mieć taką podpórkę na nogi, podpórkę na nogi, która powoduje, że ten kąt robi się rozwarty.
Ale pod kątem czego? Pod kątem siedzenia, czy pod kątem... Ale że teraz źle siedzimy, tak?
A my podobno źle siedzimy, bo zaciskamy. Przepona zaciska i nie ma tego kąta rozwartego, tylko jest kąt ostry.
Biorąc pod uwagę prędkość Ziemi tysiąc sześćset siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, to istnieje taka możliwość.
Dobra, druga nominacja. Zawody piłki nożnej kobiet się ostatnio odbywały i tam w pierwszych dwóch meczach zespołu ze Stanów Zjednoczonych piłka co chwila awarię jakąś miała, sflaczała. W ciągu dwóch meczów chyba cztery czy pięć razy.
Tak jak kiedyś taka skarka, ktoś przebijał piłki.
Sędziowie korzystali ze złego jakiegoś miernika. Masz taki miernik? I zdarzyło ci się kiedyś coś takiego?
Firmy Select mam. Znaczy sprawdzanie piłek?
Że zmierzyłeś, było ok, a potem gracie mecz i...
Bo polega to na tym, że wkładamy ten... Prawdopodobnie igła była za gruba albo za długa i psuła te piłki.
No. A ja kiedyś miałem taką sytuację, że kupiłem piłkę i ktoś mi ją zakosił. I wiem, kto ją zakosił. E, dorwałem go, patrzę na tą piłkę, a on, żebym się nie zorientował, że to jest moja piłka, to pomalował łatki czarne na brązowe, nie?
Dorwałeś go?
On się odwrócił, a Radek mu sztylet kurwa pod ziobro.
Znana była, znana persona była.
Długo na niego zbierałem. Jak już na niego uzbierałem, rower.
Na co?
Kupiłem sobie rower.
Myślałem, że na nóż.
Ukradli mi ten rower. Spod domu!
Klatki schodowej.
Spod domu.
Klatki schodowej!
Jadę sobie samochodem, białym.
Patrzę, widzę chama na moim rowerze.
Identyczny jak mój rower. Gonię go.
I ja mu raz kosę w brzuch i już dalej wiecie.
Gonię go, jak na filmie, jak Steven Seagal. Zapędziłem go w kozi róg. Nie miał już gdzie uciekać. Zatrzymałem się, wyszedłem z tego samochodu, złapałem go za habety, mówię: chamie, ukradłeś mi rower. Przewróciłem rower, sprawdziłem numer seryjny. Co się okazało?
Nie ten.
To nie był mój rower. Ale przeprosiłem go za to.
Ale po co go przepraszam?
Ale jak on się bał, bo on nie wiedział, co się dzieje. Nagle goni go ktoś białym Yarisem.
No i dobrze.
Byłem z kumplem w knajpie, stół bilardowy na środku. Ludzie tańczą dookoła.
Kumpel mówi, ej, zróbmy coś takiego, że na trzy cztery ty rzucasz mną na ten stół bilardowy, żeby coś się zadziało.
No i my tam sobie tańczymy, wpada komenda trzy cztery, biorę go, rzucam. I co się okazało?
Właśnie, że to nie był mój kumpel.
Dobra, ostatnia nominacja. Zespół Flamengo. O, brazylijski.
Rio de Janeiro.
Ty lubisz Brazylię? Jakiś zawodnik tego Flamengo przeszedł do Europy i należała mu się prowizja, którą dostało Flamengo. No i tam jakieś trzysta, chyba trzysta czterdzieści tysięcy euro, no i mieli wysłać jakiemuś tam, powiedzmy, Gonzalesowi. Miła była dla innego Gonzaleza, bo się pierdzielnęli i wysłali nie temu.
Ojej. Adrian, budzisz się dzisiaj, odpalasz konto, patrzysz, masz trzysta tysięcy euro. Co robisz?
Od, od Flamengo. Dzień jak co dzień, no idzie po chleb, a po drodze sobie browara pierdolnie.
Ale co no?
Po co mi rower?
No na przykład, no.
Nie.
Widzisz, nie potrzebowałby takich pieniędzy w ogóle.
Okej.
Na Wyspy Owcze bym pojechał.
I zostałbyś farerem?
Tak. Jest takie zabicie, jakie się...
On jest zachwycony Wyspami Owczymi, bo przeczytał książkę Mroza o Wyspach Owczych.
Do, nie przeczytałem tej książki Mroza i nie przeczytam, bo to jest nieładnie oszukiwać. O!
No ale zawsze mi ją polecałeś. Czy ten przelew zostaje największą wtopą?
Tak, ja myślę, bo to są, wiecie, ważne rzeczy. Ktoś dostał milion złotych nie swoje, tylko że nie mógł oddać, bo po prostu wydał. Adrian!
A jak ktoś...
Zobaczcie, Adrian czekał na ten moment.
Ale czekaj, to ja... <laughs> to ja przechwyciłem nie to, co trzeba. Kurwa, przecież ja nie wiem, jak to się... O, ja
O!
O!
pierdzielę.
Gorzko! Gorzko!
Dlaczego mi się ta łapa trzęsie?
No bo, bo ciężka butelka jest.
E, te reflektory strasznie tutaj tak działają.
To nie, to ty się do, do piwa ci się trzęsie ręka.
Tak. Słuchajcie, wasze zdrowie
W gardła moje.
za tych, co na morzu.
Nie wiem, za co mieliśmy pić, pijemy za naszych widzów. No ktoś miał coś pisać w komentarzu, no.
A w komentarzu.
Tak.
Ojej, jakie dobre.
Malinka. <laughs>
<laughs>
Wpiszcie w komentarzu, jakie są wasze ulubione szampany.
Do następnego razu. Do następnego okrągłego odcinka.
Ahoj!
Tak.